Witam. W dzisiejszym odcinku zrobiłem kanał o Lego Tubie, tak to się chyba mówi. Nie wydając przy tym ani grosza, czyli mam na myśli nie kupując sobie kamery, ani żadnej trzymaczki na kamerę. Kamerą był telefon. Wszystko było z klocków. No, oprócz lampy i tej kamery. I jeszcze budowlę pierwszą wam pokażę. Oczywiście to tylko taki jednorazowy odcinek, spokojnie. Reszta będzie typowa, jak coś buduję, tylko nie wiedziałem, jak zacząć kanał ogólnie. I tyle. Zapraszam do oglądania. Okej, a więc na początku przydałoby się wybudować jakąś podstawkę na telefon, czyli chwilowo moją darmową kamerę, bo pamiętajcie o tytule, nic nie ten, tylko klocki tu mamy i nic więcej. No więc widzicie, telefon się trochę przewraca bez takiej trzymaczki, a jakbym miał budować, nie dawając czegoś do podtrzymywania telefonu, chyba bym nie budował jedną ręką. Ale okej, więc zbudujmy trzymaczkę. Dobra, gotowe. To co? Przecież nie miałem trzymaczki, jak miałem wam pokazać, jak to buduję, nie? Okej, a więc trzymaczkę już mamy. Widzicie, nie muszę trzymać. Więc pora zaprojektować najważniejszą rzecz, czyli takiego głównego ludzika, który będzie pojawiał się w każdym odcinku. I na pewno nie będziecie wiedzieć, kto to jest. Dobra. A więc zaczynamy. Tutaj mamy nogi. Czas na kolejną część. Fajny brzuch. No, ciekawa głowa. Co by się spodziewał? Jest to taka najzwyklejsza figurka, według mnie jedna z fajniejszych. Ktoś może powiedzieć, a co w tym takiego fajnego? Właśnie to, że ta figurka może być dosłownie każdy. Wystarczy, że będziecie mieć inne ubranie i puf, główka pasuje do wszystkiego. A tego oto pana nazwiemy Bob. No, Bob budowniczy. W skrócie Bob. Będzie nabudował. Okej, przydałoby się może jakieś oświetlenie, ale spokojnie o to już zadbałem, tylko zapomniałem włączyć na początku i trzeba włączyć teraz. Może to trochę przestawię.
O, od razu lepiej. Dobra. To teraz mamy figurkę, mamy jakieś tam tło, mamy kamerę, mamy podstawkę na kamerę, mamy światło, klocki też mamy. O, dokładnie tutaj. Spokojnie, nie trzeba się o tym martwić. A jak ktoś powie, że Boże, co to za mało klocków, to no, jest ich trochę więcej, ale tylko tyle mi się tam mieści. I to wygląda najładniej. Tutaj mamy głowę na figurki z figurkami w środku. O, paluchami było widać. Przepraszam. A z figurkami to też pewnie będą nam potrzebne. Czemu nie mam poukładane tak jak ma prawie każdy? No, bo tak. No, to idziemy dalej. Ej, bo może byś się jakoś ubrał na otwarcie kanału tak w ogóle. O, od razu lepiej. Dobra, a więc możemy zacząć nagrywać chyba. Mamy wszystko, co jest niezbędne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc zacznijmy. Pierwszą budowlę. Co by to mogło być? Pomyśl. Jaką budowlę by najlepiej wybudować? Może jakąś... Zaraz. Ej, Bob! Ech, wracaj tutaj, co ty znowu O! Lego Star Wars mówisz? No, może. W sumie dobry pomysł. No, aż mi się nie zmieściło na moim tle. No cóż, tak jak widzicie, budowlę mam już zbudowaną, a to dlatego, że pomysł na kanał wyglądał tak. Fajną budowlę zbudowałem. Może zacznę robić kanał Lego na YouTubie. Chyba fajną. No, więc tak się narodził pomysł o tym kanale. Pokażę wam mniej więcej, jak ta budowla wygląda. Spokojnie, następnym razem już będziemy budować razem. Ale no, chciałem tutaj coś dodać, więc powiem wam, co tu się dzieje. Okej, a więc ogólnie tutaj walczą trzy drużyny. Zaraz wam o nich opowiem. Cała budowla prezentuje się dokładnie tak. Okej, a więc od góry wszystko prezentuje się tak. Ogólnie tutaj takie wzgórze. Mamy trzy drużyny Mandalorianów, trzech Mando, jakiś ziomek i królowa Mandalorian, trzech Jedi, ta pani nie wiem jak się ona nazywa, Luke i Yoda, który... Yoda?
Yoda, co ty robisz? Czemu <laughs> kupujesz hot dogi? Jakby, co ty tutaj odwalasz? A kto ci sprzedaje te hot dogi? O, okej, jakby spoko, sprzedawaj se. My idziemy dalej. Mamy tutaj czterech ziomków od Imperium. Darth Vader, o sorry, mój palec, i trzech tych, no, tych ziomeczków, z czego jeden nie żyje. Cała budowla się prezentuje tak. Tutaj mamy jaskinię, w której jest skarb. Patrzcie, skarb, skarb, skarb. Naprawdę, widzicie go? Ja go widzę. Dalej mamy tutaj ziomeczka, który no, niestety wpadł do lawy. Przykro mi bardzo. Oczywiście Luke i Anakin. No tak, Luke i Anakin razem walczą. Cała budowla prezentuje się tak. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie. I no, co mam powiedzieć? Mi się podoba, ale co mam powiedzieć o sobie? Jeden ze szturmowców właśnie został już strzelony. Tutaj mamy budynek, w którym mieszka jakiś ziomeczek. Nie wiem, co tam dać, sorki, po prostu dałem budynek, bo było tam pusto trochę. I jedyne, co mi się tu nie podoba, to podstawki, które no, nie wyglądają za dobrze. Wyglądają wręcz okrutnie. O. I co mam powiedzieć? To tyle. Żegnam wszystkich i widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. PS, na budowli pojawił się jakiś stworek. Napiszcie w komentarzu, kto to był.